Witajcie ze słonecznej Barcelony, z największych na świecie targów wszystkiego, co dotyczy smartfonów i sprzętu mobilnego. Wpadłem na stoisko firmy 3MK, która ma do pokazania kilka naprawdę fajnych rzeczy. Chcecie zobaczyć? To czarne pudło wyglądające jak skrzyżowanie myśliwca Stealth z futurystyczną cyberpunkową drukarką to czarny koń. Black Horse. Tak, tak to się nazywa. To kompaktowy ploter, który już wkrótce będziecie mogli zobaczyć w sklepach ze sprzętem i punktach serwisowych. Służy do cięcia na wymiar folii ochronnych i ma imponujące możliwości. Nie tylko potrafi wyciąć ochronę ekranu o przekątnej od 1 do nawet 16 cali, ale bez zmiany noża może ciąć wszelkie tworzywa. Jest kompaktowy, super dokładny i w pełni zautomatyzowany. Sam rozpoznaje, co tnie. To robi wrażenie. A tu coś, co będziesz mógł założyć na swój smartfon. Etui Just 20 Grams Mag Case. Większość tego, co czyni je niezwykłym, jest już w nazwie, ale to nie wszystko. Waży zaledwie 20 gramów, ale oprócz tego jest niemal niewidoczne i niewyczuwalne na telefonie. Ma wbudowany pierścień mocujący do akcesoriów MagSafe, ale oprócz tego chroni smartfon przed upadkami. Ma certyfikat Military Grade. Ja bym się skusił, bo lubię akcesoria magnetyczne, a nie lubię, jak etui powiększa i zasłania telefon. No i szkło rodem z wulkanu. No dobra, prawie. Hardy Ultra Glass to szkło hartowane w temperaturze 400 stopni, które ma powłokę bazaltową. No to naprawdę nieźle mieć ekran pokryty skałą wulkaniczną. Oprócz odporności i trwałości osłony z tego szkła zapewniają doskonałą czytelność ekranu i nie przeszkadzają w pracy ani skanerom Face ID, ani czytnikom odcisków palców. No i co mnie bardzo cieszy, mają bardzo łatwy w użyciu aplikator.